Dyrekcja i rodzice Szkoły Podstawowej nr 316 sprawili wielką niespodziankę uczniom z okazji Dnia Dziecka i 3 czerwca oficjalnie otworzyli strefę relaksu. Leżaki, ławki, zielone akcenty, a w przyszłości poduchy to ukłon w stronę młodzieży i zadbanie o umilenie im pobytu w szkole.
Ten pomysł narodził mi się w głowie w momencie, kiedy spotkałam się z przedstawicielami samorządu uczniowskiego i wtedy właśnie uczniowie powiedzieli, tak, że chcielibyście mieć taką możliwość, aby w te ciepłe dni, czerwcowe, majowe i później jesienne, żebyście mogli wychodzić na powietrze po prostu. No ale żeby wyjść na powietrze, to musicie mieć do tego przygotowane miejsce. Stąd ta strefa relaksu. Także ta strefa relaksu, którą widzicie, odwróćcie się, zobaczcie, to jest prezent od nas wszystkich, od całej społeczności szkolnej, dla was, uczniów. Podoba się taki prezent, czy nie? To bardzo się cieszę. Słuchajcie, oczywiście to jest dopiero początek, dlatego że tak naprawdę zaczęliśmy go realizować kilka dni temu dosłownie. Oczywiście przy współpracy waszych rodziców, bo muszę powiedzieć, że jak napisałam maila do waszych rodziców w tajemnicy, to rodzice bardzo pozytywnie ocenili ten pomysł nasz i też dużo pomocy ze swojej strony tutaj nam wnieśli, czyli są roślinki od waszych rodziców, jest część leżaków. Mamy obiecane jeszcze inne elementy do tej strefy relaksu. Ja myślę, że to jest dopiero początek, a ta strefa będzie nam się jeszcze poszerzała i będziemy ją uzupełniać o różne jeszcze atrakcje, może wyposażenie, które będzie dla was po prostu przydatne.
Jak się podoba strefa relaksu?
Jest bardzo fajnie.
Tak. Można odpocząć, usiąść. No, fajnie.
Super. A jak myślicie, duże będzie zainteresowanie, jak już będzie tak otwarte i będzie działało ekstra?
No, wydaje mi się, że tak.
Tak, no, tak.
Czyli pomysł trafiony na Dzień Dziecka. To ja jeszcze was poproszę, bo już jest po Dniu Dziecka, jakbyście mogły złożyć życzenia swoim rówieśnikom z okazji Dnia Dziecka, czego byście im życzyły?
Dużo zdrowia na pewno, żeby byli szczęśliwi i No, żeby byli szczęśliwi po prostu.
Super.
Spełnienia marzeń, zdrowia, szczęścia, dużo prezentów.
No, jest fajna.
Fajnie, dobrze. Mieliście niedawno Dzień Dziecka. Mogę cię prosić o złożenie życzeń innym rówieśnikom? Czego byś im życzyła?
Zdrowia i szczęścia.
Jest okej.
Jest fajnie nawet.
Czyli można korzystać w czasie przerwy.
Tak.
Jeżeli się znajdzie miejsce. Wątpię w to naprawdę.
Bo cała szkoła jest duża, więc może nie być miejsca.
Okej, niedawno mieliście Dzień Dziecka, tak zbieram życzenia z okazji Dnia Dziecka. Czego mogłybyście życzyć rówieśnikom i sobie również?
<laughs> Nie wiem, zdrowia, szczęścia, takich podstawowych życzeń.
Ja nie umiem składać życzeń.
Ale jakbyś musiała, mogła życzyć koleżance, to czego byś jej życzyła?
Dużo przyjaciół i słodyczy na pewno.
Już mam wszystko.
No właśnie.
Świetnie, bardzo fajna.
Bardzo nam się podoba i mam nadzieję, to jest fajna rzecz.
No, fajny pomysł na pewno.
Myślę, że przyda się naszej szkole, że wiele osób się będzie tutaj spędzać czas, rozmawiać, także mam nadzieję, że będzie dobrze wykorzystywany.
Super, to wszystko z okazji Dnia Dziecka. Chciałabym, żebyście spróbowali złożyć życzenia sobie, ale też waszym rówieśnikom. Czego się życzy z okazji Dnia Dziecka?
Przede wszystkim dobrych wyników na koniec ósmej klasy, żeby do jak najlepszego liceum wszyscy poszli. Miłych kolegów, uśmiechów i wszystkiego co najlepsze.
No.
Czego byś życzył jeszcze od siebie?
Tak samo. Od siebie no to na pewno dużo szczęścia i radości w życiu, żeby właśnie komuś właśnie dobrze poszły te egzaminy, żeby no w dobrej szkole, żeby był i żeby miała mu przyszłość.
Super, a jak będziecie wspominać tę podstawówkę? Bo rozumiem, że kończycie w tym roku swoją edukację. Jak było, panowie, przez te 8 lat?
Było bardzo zabawnie, miło, no i będę to dobrze wspominał.
No, dużo kolegów na pewno się poznało. No bardzo fajnie, przyjemna atmosfera, fajni nauczyciele.
Bardzo się podoba, na pewno będziemy korzystać, jak będziemy mogli. Tak, to prawda, zgadzam się z koleżanką.
Super, jak się podoba?
Fajnie, jeszcze jak będą tutaj poduszki, to będzie pewnie jeszcze bardziej wygodnie. Jest tak zielono.
Czyli rozumiem, że takiego miejsca brakowało?
Mhm.
Tak.
Dzisiaj zbieram życzenia z okazji Dnia Dziecka, bo to wszystko powstało dla was. Czego mogłybyście życzyć i sobie, koleżankom, kolegom?
Ja zdrowia, szczęścia, no i spełnienia marzeń. Na 100%, żeby byli zdrowi, uśmiechnięci i żeby po prostu fajnie się czuli w szkole.
Zdrowia, szczęścia, no i żeby ten dzień jakby już mieli, to spełnili miło.
Z przyjemnością patrzy się na zmiany, jakie zachodzą nie tylko wewnątrz, ale i na zewnątrz szkoły. A najbardziej cieszy fakt, że uczniowie czują się tu zauważeni i docenieni.